Witam, tutaj avalkiz, to jest Scrap Mechanic, gra, w której możemy budować rzeczy z klocków, więc jest trochę podobna do Minecrafta. Do tych klocków możemy doczepiać koła na przykład, więc jest trochę podobna do Robocrafta. Koła, jakieś tam silniki odrzutowe i się tym przemieszczać z punktu A do B. I trochę do Garry's Moda, bo to też właśnie jest taki... Oczywiście Garry's Mod jeszcze za tych czasów, jak wszyscy grali, no bo nie było jeszcze trybów jakichś takich prop huntów, różnych murderów czy innych jakichś tam... No, co tam jeszcze było? No wiecie, o co chodzi w każdym razie. Gdzie jeszcze ludzie grali na sandboxach i też właśnie budowali różne jakieś stworki, pojazdy, nie wiem, statki, samoloty z różnych części dostępnych w grze. No to tu mamy klocki i do tych klocków dosyć pokaźny taki, no znaczy pokaźny, może to się wydawać dużo, może mało, jakiś tam zasób różnych rzeczy, na przykład jest rolka papieru toaletowego. Ja sobie muszę, nie, najpierw jakąś podstawę sobie zrobimy, żeby ten papier móc w pełni wyeksponować. O, proszę bardzo, taki piedestał. I mamy tutaj rolkę papieru toaletowego. Co ciekawe, ma taką funkcję, że jeżeli postawimy na niej drugą, to magicznie staje się to rolką ręcznika papierowego. Także bardzo fajnie. Oczywiście jak pozbawimy jakiejś podpory, to możemy, pozbawimy to coś jakiejś podpory, to możemy to też gdzieś wysłać w kosmos, czy to młotkiem, czy to silnikiem odrzutowym, to już zależy wszystko od naszej wyobraźni. Gra jest w takiej bardzo wczesnej fazie alfa, także na razie jeszcze za dużo możliwości nie ma, no ale jak widać papier toaletowy jest, więc gra ma bardzo duży potencjał. Kurczę, i te jakieś te sadzonki, nie sadzonki, te... Tu jest sadzonka, ale już zasadzona, to już nie jest sadzonka wtedy, nie? Jakiś, kurczę, kontener z trawą, nie wiem, o co chodzi. No na razie prawdopodobnie nie spełnia to żadnej funkcji niż tylko jakieś takie estetyczne, ale planują tu jakiś survival wprowadzić też, także będzie ciekawie. No i mam nadzieję, że więcej funkcji, na przykład może drzwi wprowadzą, to by było fajne i okna, to bym był zachwycony. No i zbudowałem sobie taki garażyk na przykład. W tym garażyku oczywiście też coś tam stoi w środku, nie jest pusty. Garażyk jest zbudowany oczywiście też z klocków, możemy sobie kawałek ściany zepsuć, tam zajrzeć do środka, no coś tam jakieś maszynki stoją i się przemieszczają, co mi się nie zupełnie podoba, ale zaraz się dowiemy, o co chodzi. To było zrobione oczywiście z betonu. No i tak jak mówię, szkoda, że nie ma drzwi. Można sobie zrobić drzwi, ale to tak... No tu mam drzwi takie większe, garażowe, ale takie zwykłe drzwi, żeby można było po prostu nacisnąć na nich E i po prostu je wziąć, otworzyć i zamknąć. I jakieś okna, przez które nie da się przeskoczyć, to też by było fajnie. Ale mówię, to jest gra, która ma tam chyba, nie wiem, 2 czy 3 tygodnie na Steamie dopiero jest, więc świeżynka.
No i tak wygląda wnętrze mojego garażu. No, oświetlenie niestety też nie działa. Nie wiem, chyba oszukali, jakieś chińskie LEDy tutaj są w tych lampach, bo za dużo światła to nie daje. No ale mamy wieczny dzień w grze, także coś tu tam widać. Tu mamy jakąś taką przestrzeń magazynową. Element wystroju to oczywiście są te przewody, wszystkie te jakieś tam szafki tutaj w środku. Znaczy ta szafka jest elementem wystroju, te przyciski już nie. I to też nie, ale to zaraz wszystko pokażę, wszystko w swoim czasie. No to jakieś tam podpory, jakiś znak, że uwaga, niebezpieczeństwo, jakieś pomieszczenia magazynowe, też tu wszystko jest puste na razie. No i mamy radio, w którym lecą tam chyba dwie piosenki na krzyż, ale zawsze jest. Jakieś roboty tam się też przebijają. Także jest przynajmniej czego posłuchać podczas pracy. No i mogę sobie otworzyć drzwi. Zanim otworzę drzwi, to wam pokażę taką jedną rzecz. To jest mój pojazd, któremu się zaraz bliżej przyjrzymy. W momencie, jak mam zamknięte drzwi, to dzieją się takie rzeczy z nimi. <laughs> To tak nie ma wyglądać. To jest... Nie, nie. Ale w momencie, jak otworzę drzwi, te drzwi, bo te drzwi mogą być zamknięte w dalszym ciągu. Otwierają się drzwi, zobaczcie, jak fajnie. To pojazd, nie wiem, czy będę w stanie nim ruszyć teraz. I pojazdem da się normalnie jeździć, kuźwa. I nie wiem, nawet jak jest na zewnątrz, jak teraz zamknę te drzwi, to jest duża szansa, że dalej będzie zepsute. W ogóle zobaczcie, jak to fajnie tu się zamykają i potem jeszcze takie dwie pałki zabezpieczające się tam opuszczają. I jestem ciekaw, widzę, że ten pojazd się trochę trzęsie, więc jest szansa, że dalej mu odbija. Tak jest. No zobaczcie. Ledwo zacznę, wcisnę tylko strzał, znaczy W wcisnę i zaczyna temu pojazdowi odbijać. I drugi robi tak samo. W momencie jak te drzwi nie są w żaden sposób połączone i ten cały mechanizm drzwi nie jest w żaden sposób połączony z pojazdem. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Otworzymy sobie jedne i drugie. No i możemy tu już wsiąść i wybrać się na taką krótką przejażdżkę po mapie. I przy okazji powiem o tym pojeździe. To jest drugi pojazd, który zrobiłem, więc jest troszeczkę bardziej taki, nie wiem, rozbudowany. Ma tak te sprężyny tu pod skosem, to nie było takie łatwe, żeby zrobić, bo nie mamy takich klocków, na których by się dało coś położyć pod kątem 45 stopni, więc trzeba było trochę wykombinować z łożyskami tak, żeby to się otwierało i zamykało. Ja mogę w łatwy sposób sobie na przykład zwiększyć kąt pochylenia tych sprężyn, jakby mi się tak podobało, ale na razie jest chyba dobrze. Prędkości jakichś takich szalonych nie rozwijam, bo to jest strasznie niestabilne. Mimo tego, że jakiś tam balast dodałem, to mam wrażenie, że coś jest nie tak jednak z fizyką do końca, bo czasami przy nawet niskich prędkościach potrafi mnie bardzo śmiesznie przewrócić. Nie wiem, czy mi się to uda teraz sprowokować, takie zachowanie, no ale no mniejsza z tym. W każdym razie bardzo łatwo się przewraca taki pojazd. No możemy sobie jeszcze tam na dół zjechać, powiedzmy. Zjedziemy sobie teraz tak na pałę, a potem jakoś wjadę bardziej po drodze, zobaczymy, co się stanie. Łup. O. Dobra, jeszcze jestem na kołach, dobrze, dobrze, dobrze.
Dalej jestem na kołach, świetnie, dobra, zjechaliśmy prawie na sam dół. Nie wiem, czy mapy się generują jakoś losowo, czy jest kilka map takich, które się losowo wybierają na początku, bo wiem, że na niektórych są jeszcze jakieś struktury, jakieś takie silosy, jakieś lądowisko, a ja tutaj nic takiego nie mam, z tego co widziałem, bo mapa nie jest nieskończona. Tam widać kawałek takiego płaskiego pola, zresztą możemy tam podjechać. Widać kawałek takiego płaskiego pola i za tym kawałkiem płaskiego pola jest płot i za ten płot się nie da przejechać. Nie wiem, czy da się przelecieć nad nim, bo jeszcze nie próbowałem. Maszyna latająca jest w planach na przyszłość, że tak powiem. I może jakiś pojazd, nie wiem, z przyczepką czy coś takiego. Ło, dobra, ale jedź, jedź, jedź pan jakoś, kurczę, rozsądnie, dobra. No, prędkości są jakie są. Można to zwiększyć, ale potem pojazd naprawdę nie jest zdatny do użytku, bo staje dęba, po prostu przy hamowaniu też staje do przodu. No, mamy taki płotek piękny. Za ten płotek nie można przejechać oczywiście, nie można przeskoczyć go tak łatwo, nie wiem. Wydaje mi się, że jakbym zbudował coś, to tam jest potem niewidzialna ściana jeszcze wyżej, ale nie próbowałem, więc nie wiem. I nie czuję jakiejś potrzeby przedostawania się za tamten płot jeszcze. No i no niestety się przewróciłem na dach już na amen, więc muszę się poratować czymś takim jak winda. Na tej windzie można też budować rzeczy i to nam nie odjedzie ani nic. Wtedy wszystkie łożyska są zablokowane i widzicie, teraz to jest takie wąskie i tak to zbudowałem właśnie w tej postaci. I tutaj wszędzie są łożyska, tu widać, że kawałeczek wystaje. Zresztą mamy tutaj takie urządzenie do łączenia różnych rzeczy z różnymi rzeczami i bum, tak to wygląda. Wszystkie połączenia tutaj między łożyskami a silnikiem, a tym ustrojstwem do zmieniania kątu zawieszenia mojego i siedzeniem kierowcy, to wszystkie połączenia są tutaj ładnie pokazane, jakieś kierunki kół, możemy to sobie zmienić i tak dalej. No i jak usunę windę, w momencie jak usunę windę, to wszystko się odblokowuje i tutaj ten komputerek ustawia kąty tych łożysk właśnie od zawieszenia, no tam plus 30, minus 30 odpowiednią stronę, żeby to się tam wszystko przekręciło. Jeżeli chcemy, żeby coś nastąpiło po jakimś ruchu, to tutaj po prostu po prawej stronie trzeba tam coś dalej pozmieniać. I tak mam tam te drzwi rozwiązane, że najpierw się te pałki podnoszą, potem się całe drzwi otwierają. Także wracamy do garażu. Jeszcze się przejdziemy kawałek drugim pojazdem, który wydaje mi się, że jest trochę bardziej ogarnięty, jeśli chodzi o jazdę. Może nie dlatego, że ma po prostu mniej części ruchomych. No i właśnie to jest lepsze niż w Garry's Modzie, bo w Garry's Modzie jak się robiło jakiś pojazd, to jak się go zrobiło w nieodpowiedni sposób, to na przykład przy takiej kraksie potrafiło tak lekko zlagować serwer, a nas wywalić w kosmos razem z latającymi dookoła częściami pojazdów w takich spazmach strasznych. Że to było zabawne tak przez pierwsze 5 razy, potem trochę irytowało, szczególnie jak jakiś gościu sobie wlazł na serwer, zrobił tam, pospawał kilka jakichś płyt do kupy i potem to wszystko zanfrizował i to zaczęło po prostu spazmować i lagować serwer, także to ciężkie czasy, że tak powiem. Tutaj widzę, że gra sobie radzi lepiej, bo jest napisana od podstaw z myślą o czymś takim.
Radzi sobie lepiej właśnie z takimi zlepkami różnych rzeczy. No to jest właśnie tak jak w Robocrafcie, no robimy z klocków różne takie pierdolety i potem tym jeździmy, latamy i tak dalej. Tylko że tutaj to robimy od razu w górze, a w Robocrafcie jest najpierw jakiś taki warsztat i tak dalej, także gra ma to czas policzyć i tak dalej, nie wiem, jakiś środek ciężkości znaleźć, takie rzeczy. Czarna magia. Ja sobie pozwolę wjechać do garażu, kurczę, tyłem, tylko że tak, żebym jeszcze ten tył przyczepność złapał, tak żebym mógł wykręcić. A naraz mi się nie uda, jeszcze jedna próba. O! Na centymetry się udało, dobra. Także to jest pojazd numer 2, to jest pojazd numer 1, że jest troszeczkę prostszy, ma to zawieszenie pod kątem prostym, także troszeczkę więcej miejsca zajmuje z przodu i z tyłu, tamten mi się bardziej podoba. I widzicie? O, i teraz nie wiem, dlaczego ja się przewracam w takim momencie, naprawdę nie mam bladego pojęcia. Wydaje mi się, że to coś jest nie tak jednak z tą fizyką, że to nie jest do końca dopracowane, to można wybaczyć, bo to jest naprawdę, mówię, bardzo wczesna wersja gry. Okej, wsiadamy. <clears throat> Ja sobie tym zaparkuję, tak może przed garażem, już nie będę tam się męczył z wjeżdżaniem. Ten chyba ma troszeczkę szybciej silnik ustawiony, na trochę większe prędkości. No i zobaczcie. Mogę sobie przy lekkim skręcie... Czekajcie, uda mi się to zrobić? Nie, nie wiem. Przy lekkim skręcie mnie potrafi jakoś tak w ogóle na bok wywalić. Czasami. O, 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 o. Dobra, nie, kij z tym kuźwa pojazdem. Dobra. O, chyba się trochę... Dobra, myślałem, że się zablokowałem, a jednak nie. Dobra, wbiegam sobie tu na górę, postawię to gdzieś, żeby mi nie przeszkadzały, nawet zostawię to na tej windzie. Już tę windę można jeszcze sobie w górę, w dół, w górę, w dół nią jeździć, tak żeby sobie wygodnie coś tam przy podwoziu zrobić i tak dalej. No sam budynek, no nie jest, mówię, jakoś tam super wyposażony w środku, bo ma tylko, to jest tylko taka moja próba, to jest pierwszy budynek, może drugi w tej grze, który zbudowałem. Jakieś takie schody, tu możemy sobie na dach wejść. Tu jest ta cała przestrzeń magazynowa na górze. Możemy sobie wejść na dach, tutaj jeszcze są takie wywietrzniki. Te wywietrzniki też miały być uchylane, ale stwierdziłem, że nie ma sensu, także zostały tutaj tylko łożyska, ale nie są do niczego podłączone. Natomiast okna uchylane mam na dole. Jak sobie przejdziemy, zresztą wejście mam już otwarte główne. Jak sobie przejdziemy tutaj, to wszystko wygląda bardzo skomplikowanie, może takie linie, ale to naprawdę nie jest aż takie trudne do ogarnięcia. Co pokażemy właśnie na mechanizmie tych okien wszystkich. Tutaj mam 5 okien. Jak nacisnę przycisk, one się tak uchylają. Nie wiem, czy to ma jakiś sens, ale taki gadżet, kurczę, w ramach testów. No i tu mamy przycisk, który tym steruje i ten dolny komputerek. No i tu po prostu to chodzi o to, że mamy 5 łożysk, 5 okien. 3 z nich to na plus 90 stopni jadą, 2 z nich na minus 90, bo po drugiej stronie są łożyska. No i to jest po prostu podłączone do każdego z tych łożysk i to jest podłączone do przycisku. Natomiast drzwi mają osobne tam te sterowniki, osobne przyciski. No i mamy 4 łożyska.
Dwa na dole drzwi i dwa tutaj pod tymi pałkami tam na boku. Przycisk oczywiście jest podłączony do tego kontrolera i na tym kontrolerze jest tak, że ta pierwsza kolumna z lewej to jest tak jakby domyślna wartość, domyślny tam kąt ustawiania tych łożysk w momencie, jak tylko coś tam, nie wiem, czy odmrozimy rzecz, czy po prostu wejdziemy do gry. No w każdym razie to jest taka pierwsza domyślna wartość. Drzwi są na 0, pałki są na plus 90, minus 90, bo właśnie nie wiem, jakoś tak to jest i to działa, nie? Drzwi są na 0 i najpierw te pałki się zmienią kierunek na drugą stronę i później w następnej kolejności drzwi się dopiero otworzą, nie? I tutaj się program zatrzyma tak jakby, no i potem przy naciśnięciu przycisku od tyłu się te wszystkie czynności wykonają, więc w momencie jak przyciskamy przycisk, najpierw drzwi się zamykają i potem pałki, także taka fajna metoda. Można oczywiście robić więcej tych animacji, także nawet ludzie jakieś łażące ATT zrobili z Gwiezdnych Wojen, jakieś kurcze spychacze, dźwigi i takie rzeczy, także mówię, to jest moja pierwsza próba właściwie budowania czegoś jeżdżącego w tej grze, więc powstało coś takiego. To jest taki bardzo fajny samouczek w takiej książeczce, How to Play, no niestety jest po angielsku, coś za coś. Jest inventory, oczywiście tam mam trochę klawisze pozmieniane tak bardzo, bardziej jak w Garry's Modzie kiedyś miałem, czyli na Q mamy właśnie te inventory, R jakaś tam rotacja i takie rzeczy. No, tutaj jest właśnie poradnik, jak zbudować samochód, bardzo przejrzysty, prosty. Ja tu jeszcze dodałem sobie jakieś tam te amortyzacje i takie rzeczy. Druga strona to tam później ustawianie silnika i kierownicy. Używanie łożysk jest pokazane, jak to też ładnie, szybko zrobić. Możemy tymi łożyskami sterować z silnika, to wtedy ustawiamy prędkość, czy tam moc, zależy od typu silnika. Z tego fotela bezpośrednio sterując łożyskami, to możemy sobie na przykład pojazd skręcać tam o te parę stopni, w zależności od tego, czy naciśniemy A czy D. I ostatnia możliwość to właśnie ten kontroler i tam możemy precyzyjnie ustawić kąt obrotu tego łożyska i kiedy to i jak tam i tak dalej. Potem winda. Powiedziane tutaj jest, że jak nam się pojazd przewróci, to możemy go na windę wstawić i go gdzieś postawić. Że na windzie jak coś zbudujemy, to łożyska są tak jakby zamrożone, dopóki windy nie usuniemy i tak dalej. Narzędzie do podłączania, siedzenie, jak tam można obsługiwać, silnik spalinowy, jak można ustawić, że może tam 5 łożysk obsłużyć i tak dalej. Co tu jeszcze jest? Dopalacz, którego akurat tutaj nie mam pokazanego, ale to jest po prostu tak, że W momencie jak go ustawimy z tyłu, to on obsługuje nam dopalanie, jak gdzieś tam na boku może, nie wiem, to coś innego, cholera wie. Jeszcze się tym nie bawiłem aż tak. Triggers to jest przycisk, znaczy taki przełącznik, który mam tam przy oknie, przycisk taki chwilowy i sensor, który wykrywa klocki, tam jak chyba jest 10 klocków od niego coś, to on się tam aktywuje. I co dalej, ostatnia strona to jest ten kontroler, który właśnie przed chwilą pokazałem. No i to tyle. Jakieś tam typowe pytania i te rzeczy. No i mamy, kurczę, rolkę papieru toaletowego i jeszcze nawet jest chyba umywalka. O, kurczę, umywalkę to ja sobie mogę w biurze gdzieś tam zamontować, na ścianie, może się przydać. Tutaj, albo na przykład na hali, kurczę, warsztatowej, jeżeli chcemy sobie rączki umyć po jakimś tam smarze czy czymś, to tutaj sobie mogę umywaleczkę postawić. O, proszę bardzo, jest mydełko, jest woda. Woda właśnie, nie wiem, kurczę, bo chyba jeszcze nie zapłaciłem rachunku za wodę, to jeszcze nie mam podłączonej, ale to wkrótce. Jest jakiś but w ogóle, jakaś kaczuszka, takie głupoty. A nie ma, kurczę, okien ani drzwi takich, wiecie, że takich drzwi, które wyglądają jak drzwi, bo ja sobie mogę zrobić drzwi takie, taka miniaturka tego tutaj, ale z tego co wiem, to można tylko mieć jeden przycisk, także musiałbym mieć go albo na zewnątrz, albo w środku prawdopodobnie. I pojazd mi tak spazmuje w kierunku wyjścia stopniowo. Ciekawe, czy jak teraz wsiądę, to znowu będzie... Tak, znowu mu odwala po prostu, zobaczcie, no. Bo mam drzwi zamknięte, kuźwa, i nie wiem o co chodzi. Ten drugi też tak będzie odwalał, tylko on jest na windzie, to mi się nie chce go zdejmować z windy. W momencie jak te drzwi otworzę, to już jest wszystko dobrze. No i nie jest to podłączone jedno z drugim, ja nie ogarniam, o co kaman. No. W każdym razie to jest Scrap Mechanic. Mam nadzieję, że jakoś tam, nie wiem, mniej więcej opowiedziałem, o co chodzi. I łapiecie koncepcję, szczególnie, że to nie jest właśnie aż tak nic super turbo, mega giga nowego, bo to już było, tylko że w trochę innych formach, ale mam, szczerze mówiąc, tak bardzo jestem ciekawy, jak ta gra się rozwinie, co oni tutaj dodadzą jeszcze, bo jak to będzie rzeczywiście taka fajna alternatywa dla no, takiego budowania właśnie w sandboxie, w Garry's Modzie, gdzie to wszystko tam spazmuje czasami. O, oczywiście tam jest teraz dużo więcej rzeczy, no bo ta Garry's Mod już jest parę ładnych lat wśród nas, a ta gra dopiero no niedługo jest, nie dokładnie jak długo, ale jest niedługo. Także w Garry's Modzie możemy już jakieś pisać programy, kurcze, które nam będą robiły dokładnie to, co chcemy z naszymi tam rzeczami i tak dalej. No. Tu jest też multiplayer, oczywiście możemy sobie tam zaprosić przyjaciół do naszej sesji, żeby pobudowali z nami, tudzież popsuli nasze kreacje, jak kto woli. No i co jeszcze? No chyba wszystko, co teraz. Ja sobie spróbuję może jeszcze zrobić jakiś, kurczę, samolot, jakiś coś z użyciem tych silników odrzutowych, coś, żeby się mogło wznieść wyżej, żebym sobie mógł mapę, nie wiem, z kosmosu obejrzeć czy coś, albo nad płotem przelecieć, <laughs> spróbować przelecieć nad płotem. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i na razie. Jak macie jakieś pomysły, może coś zbudować, to też możecie coś tam podesłać. Także na razie.